Po tym telefonie nigdy nie spodziewałbyś się, że jest tak dobry. Jest największym zaskoczeniem roku 2025. Całe X200 Pro z rewelacyjnym wprost aparatem z obiektywem Zeissa, ze świetną wydajnością realizowaną przez ośmiordzeniowy chip w 3 nanometrach, który w tym przypadku jest dopakowany przez 16 GB szybkiej pamięci RAM. Masz tu 512 GB pamięć na pliki, w dodatku typu UFS 4.0 o szybkich wartościach zapisu oraz odczytu, Android w najnowszej wersji i dościgasz najszybszych tuzów na rynku. Operujesz tutaj na ekranie AMOLEDowym w znakomitej jakości 6,78 cala ze wsparciem technologii HDR10 Dolby Vision. Masz Always On Display oraz odświeżanie na poziomie 120 Hz, a pod wyświetlaczem ukryto turbo szybki, znakomity ultrasoniczny czytnik linii papilarnych. Ale prawdziwe tutaj mistrzostwo osiąga aparat. Główny sensor tego telefonu to 50-megapikselowa jednostka od Sony. Masz też obiektyw ultraszerokokątny, również 50 megapikseli oraz teleobiektyw z sensorem od Samsunga o rozdzielczości 200 megapikseli, który ostrzy zaledwie od 14 cm, więc będzie doskonałym wyborem do zdjęć w trybie makro, a także zrobisz nim turbo dobre zdjęcia przy dużym przybliżeniu. Nagrasz materiał w jakości 8K i to w 30 klatkach i masz turbo mocną baterię 6000 mAh. Vivo X200 Pro masz za 3799 zł w pełnym komplecie z pełną gwarancją w Lux Shopie Szeligowskiego 1.